Вже багато років членом Папської ради культури. Вас запросив Іван Павло II. В чому була його особливість?
To trudno <laughs> powiedzieć. To było dużo, dużo cech, które złożyły się w jedno. Ja myślę, jak go wspominam już dzisiaj, jak myślę, co dla następnych pokoleń z jego postaci jest takie najbardziej użyteczne, co nie znaczy, że jest jedyną prawdą o nim, ale ja myślę, że jego ogromny optymizm, to znaczy wiara w to, że człowiek może sprostać wyzwaniu, które życie niesie, bo Bóg go do tego wyzwania powołał. I że on tak śmiało szedł naprzeciwko swoim niebezpieczeństwom, ograniczeniom. On zawsze chciał wszystko zrobić lepiej, on chciał się poprawić, on chciał być doskonalszy. To była niesłychanie dynamiczna postać. I on w tym sensie był taki, dlatego tak młodzież pociągał. Wydaje mi się, że to było uderzające, że on miał tą dynamikę w sobie. Widziałem w rozmowach z nim, jak on pytał o wiele rzeczy i zawsze pytał pod kątem tego, co ja mogę zrobić lepiej. Dopuszczał, że nie robi tego, co robi najlepiej, można zawsze zrobić bardziej, lepiej, na co mam zwrócić uwagę, na czym mam się skupić. A przecież był człowiekiem szalenie twardych zasad, ale wiedział świetnie, że on sam nie jest doskonały. To jest rzadkość u wybitnej jednostki, to bardzo u niego podziwiałem. I dlatego tak dużo się uczył, tak bardzo się rozwijał za całe życie. Ja go znałem jeszcze jako biskupa, młodego biskupa i widziałem go potem jako bardzo starego człowieka. On niezwykle długą drogę w życiu przeszedł. I w tym jest takim przykładem dla każdego. Można rosnąć. Człowiek w życiu albo rośnie, albo karleje, albo się zmniejsza, albo się powiększa. Nie można stać w życiu. Człowiek jest w czasie i czas nas do tego zobowiązuje. Póki żyjemy w czasie, to albo się wznosimy, albo opadamy. Nie można być na jednym poziomie, nie można zamrozić ducha, schować go do lodówki. Tego się nie uda. I on miał w sobie to wielkie pragnienie, żeby rosnąć, żeby z dnia na dzień w tych warunkach, które są dane, być lepszym. I to myślę, że to jest takie wskazanie laickie, ono wynikało z jego wiary, ale to jest wskazanie dla każdego. Jeśli nie rośniesz, to karlejesz.
Як виглядала ваша перша зустріч?
Ach, to ja byłem jeszcze studentem, jak ja go spotkałem po raz pierwszy w mieszkaniu mojego kolegi ze studiów. Ja studiowałem w Krakowie filozofię u profesora Ingardena i inny z profesorów, który był dobrym przyjacielem Wojtyły, zapraszał go do siebie, a przy okazji ja tam byłem w mieszkaniu i byłem zdumiony, że ten młody wtedy jeszcze biskup tak szalenie uważnie Patrzy na wszystkich, kogo spotyka. To była ogromna nauka dla mnie, że zobaczyłem, że taki ważny człowiek, takiego nieważnego studenta przez chwilę traktuje z ogromną uwagą. On się przygląda, on pyta, on chce się naprawdę dowiedzieć. To nie była technika z gatunku public relations. Nie, to był stosunek do świata. On chciał z człowiekiem nawiązać kontakt, on chciał coś z nim wymienić. I tak zostało. Spotykałem się z nim kilkadziesiąt lat. Byłem dość często w Watykanie, spotykałem go jako papieża. On miał tą samą ciekawość, tą samą uwagę. Na moment był skupiony na tym, z kim rozmawiał. I to było piękne, to było coś dla mnie bardzo ujmującego. A to jednocześnie to był człowiek szalenie wszechstronny. On chciał tak strasznie, chciał wszystko wiedzieć. W Krakowie bardzo regularnie jako biskup chodził do teatru. Pisał potem listy do aktorów, które byłyby świetnymi recenzjami. On pisał o swoich wrażeniach z teatru. Ale on tak samo korespondował z pisarzami. On miał taką potrzebę komunikacji. On wiedział, że wymiana myśli, wymiana ducha to jest coś, co buduje człowieka. I bardzo wiele temu siły poświęcał.